Z Widzewem powiedz, czy jest ciągle taka mobilizacja w zespole jak przed meczem arcyważnym z Lechem Poznań?
Teraz im bliżej końca, tym każdy mecz jest arcyważny, więc tutaj nie ma, nie ma jak gdyby podziału, czy to, czy to Lech, czy Widzew, czy, czy później Ruch.
Nie uwierzyliście już w mistrza?
Więc do każdego... Nie, jeszcze nie, musimy zdobyć przynajmniej cztery oczka, tak, tak mówią statystyki, ale my, my chcemy zdobyć dziewięć i wygrać wszystko do końca.
Podchodzicie do tego spotkania tak jak kibice, że po prostu mecze Legia Widzew, tak jak przed laty, tak może i teraz wzbudzają olbrzymie emocje wśród kibiców, a wśród was?
Wśród nas podobnie, więc tutaj nie ma czegoś takiego, że kibice uważają inaczej niż my. My po prostu do meczów z Widzewem, wiadomo, to jest, to jest klasyk i będziemy chcieli go wygrać i zapewnić sobie Mistrzostwo Polski jak najszybciej.
To, że pojawiłeś się tutaj dzisiaj, oznacza, że wybiegniesz w Łodzi od pierwszej minuty?
A to, to trzeba zapytać trenera, nie wiem, nie wiem co to.
Są takie sygnały na treningach?
Nie, na razie żadnych sygnałów nie ma, nikt nie jest pewny o, o miejsce w składzie.
Powiedziałeś, że ten mecz z Widzewem to taki klasyk, ale taki trochę wyblakły klasyk, bo jednak Widzew w tym sezonie czy ostatnie sezony to już nie ten Widzew, który rywalizował z Legią o mistrzostwo.
No tak, no Widzew teraz nie walczy o mistrzostwa, raczej o utrzymanie, ale na pewno na Legię się, się napną w stu procentach i tutaj nie ma mowy o żadnym odpuszczeniu z ich strony, na pewno będą chcieli wygrać, tym bardziej u siebie, więc tutaj nie ma mowy o tym, że oni tam zajmują odległe miejsce w tabeli.
Gdybyś tak miał oceniać, kiedy Legia zostanie mistrzem Polski, to w ten weekend, w czwartek?
No w ten weekend będzie na pewno ciężko, ale to nieważne kiedy, ważne, żeby w ogóle, żebyśmy zostali tym mistrzem.
A gdzie byście chcieli, żeby ta feta mistrzowska później się odbywała? Stadion, Plac Defilad, czy jednak Stadion U K S?
Naprawdę to nie ma znaczenia gdzie, ważne, żeby po prostu była i, i na tym się koncentrujemy.
A czy świętowaliście zwycięstwo nad Lechem?
Z tego co mi wiadomo, no to ja wróciłem do domu, więc na pewno radość była, ale jakiejś takiej wspólnej, wspólnej zabawy nie było, bo, bo jeszcze nie czas na nią.
Indywidualnie.